What I know, Mister Frost, is that ministers have given the information in the House of Commons. When they came and it said that one thing was not correct, I was the first to say, right, give the correct information. And the correct and deadly accurate information was given. But I do not spend my days prowling round the pigeonholes of the Minister of Defence, looking at the precise course of action.
No.
One moment. The Belgrano, one moment.
Uh, Woodrow Wyatt says you only respect people who come in to make their point.
One moment.
Yes.
That ship was a danger to our boys. That's why that ship was sunk.
To fragment nagrania wywiadu z brytyjską premier Margaret Thatcher przeprowadzonego przez Davida Frosta na antenie T V A M dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Dyskusja dotyczyła podjęcia decyzji o ataku na okręt, którego zatopienie przybrało charakter nie tylko militarny oraz wizerunkowy, lecz również polityczny. Decyzja do ataku nań została podjęta osobiście przez brytyjską premier. Omawiana dzisiaj jednostka jest jak na razie jedyną, która padła ofiarą atomowego okrętu podwodnego. Zapraszam na odcinek o A R A General Belgrano. Historia dzisiejszego bohatera rozpoczęła się jeszcze w okresie międzywojennym, a konkretniej w latach trzydziestych. Dla amerykańskiej marynarki sukcesywnie były wówczas budowane kolejne krążowniki typu Brooklyn. Okręty, które wyróżniały się na tle wyjałowiałej wakacjami morskimi klasy krążowników. Solidnie opancerzone oraz wyposażone w nowoczesny sprzęt, uzbrojone zostały jednakże w oręż typowy dla lżejszych przedstawicieli tej klasy. Jednostki klasy Brooklyn mierzyły sto osiemdziesiąt pięć przecinek cztery metra długości oraz dziewiętnaście metrów szerokości, przy wyporności całkowitej oscylującej w granicach dwunastu tysięcy czterystu ton. Ich napęd stanowiły cztery turbiny parowe zasilane przez osiem kotłów i przenoszące napęd na cztery trzyłopatowe śruby. Uzbrojenie stanowiło piętnaście dział kalibru sto pięćdziesiąt dwa milimetry oraz osiem kalibru sto dwadzieścia siedem milimetrów. Uzbrojenie typowo przeciwlotnicze stanowiło początkowo osiem półcalowych W K M ów. Na przestrzeni służby krążownika zostało ono jednak wyraźnie wzmocnione, między innymi o czterdziestomilimetrowe działka. Stępka pod U S S Phoenix, szóstego przedstawiciela klasy Brooklyn, została położona w stoczni New York Shipbuilding w kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. Wodowanie krążownika nastąpiło dwunastego lub trzynastego marca, a przyjęcie do służby trzeciego października tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku.
Otrzymał numer taktyczny C L czterdzieści sześć. Pierwsze lata służby okrętu upłynęły na próbach morskich oraz wizytowaniu portów, zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i w Ameryce Południowej. siódmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku okręt miał bezdyskusyjnego pecha, gdyż stał w tym czasie zacumowany w samym sercu bazy w Pearl Harbor podczas japońskiego ataku. O dziwo wyszedł z opresji kompletnie nieuszkodzony. Wraz z nadejściem kolejnego roku jednostka brała udział głównie w eskortowaniu konwojów, w tym ewakuujących siły aliantów z rejonu holenderskich Indii Wschodnich oraz Filipin. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim do czterdziestego piątego operował na Pacyfiku, ostrzeliwując szereg wysp i biorąc udział w starciach z Japończykami. Phoenix wsławił się szczególnie w czasie bitwy w cieśninie Surigao, ostrzeliwując pancernik Yamashiro. W czasie osłaniania alianckiego desantu na Leyte był kilkukrotnie atakowany przez japońskie kamikaze, jednak za każdym razem nieskutecznie. Ostatnią misją okrętu w czasie drugiej wojny światowej było osłanianie stawiaczy min w rejonie wyspy Borneo w styczniu i lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Kapitulacja Japonii zastała go w drodze do Pearl Harbor celem remontu. U S S Phoenix stał się jednym z najbardziej zasłużonych dla amerykańskiej marynarki okrętów, otrzymawszy łącznie jedenaście odznaczeń Battle Stars w czasie drugiej wojny światowej. Wycofany ze służby w U S Navy trzeciego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, okręt w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku odkupiła Argentyna razem z innym amery-, eksamerykańskim krążownikiem, U S S Boise. Przyjęty do służby został w październiku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku, otrzymując nazwę Diecisiete de Octubre na pamiątkę masowych demonstracji w dniu siedemnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, które w konsekwencji doprowadziły do uwolnienia z więzienia Juana Perona, ówczesnego prezydenta i dyktatora Argentyny. Cztery lata później, wskutek kolejnego już puczu, Peron został obalony, a władzę przejęła junta pod przewodnictwem generała Eduardo Lonardiego. Wtedy też zmieniono nazwę okrętu na taką, która nie kojarzyłaby się z poprzednim prezydentem. Wybrano nazwanie okrętu imieniem generała Manuela Belgrano, bohatera argentyńskiej wojny o niepodległość. Od tego czasu służba krążownika przebiegała już bardzo spokojnie. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku wyposażono go w system przeciwlotniczy Sea Cat. Z dużym prawdopodobieństwem zamontowano nań również wyrzutnie pocisków przeciwokrętowych Exocet. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku junta wojskowa generała Leopoldo Galtieriego w celu ratowania swojej reputacji zdecydowała się na przeprowadzenie operacji zajęcia Falklandów, terytorium spornego z Wielką Brytanią od wielu lat. Operacja Rosario rozpoczęła się drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku desantem na wyspę archipelagu.
General Belgrano opuścił port Ushuaia dwudziestego szóstego kwietnia i wraz z niszczycielami Piedra Buena i Hipolito Bochart oraz tankowcem Puerto Rosales utworzył zespół siedemdziesiąt dziewięć trzy. Pierwszego maja Brytyjczycy przechwycili rozkaz generała Juana Lombardo, mówiącego o zamiarze przeprowadzenia zmasowanego ataku na Task Force trzysta siedemnaście kolejnego dnia. Ku konsternacji angielskiego zespołu, który znajdował się wtedy głęboko w Total Execution Zone na wschód od Falklandów. W tym czasie pozycja Belgrano i jego zespołu nie była już tajemnicą, gdyż od poprzedniego dnia zespół śledzony był przez brytyjski atomowy okręt podwodny H M S Conqueror. Niestety dla brytyjskiego zespołu wciąż nie udało się zlokalizować celu numer jeden, czyli lotniskowca A R A Veinticinco del Mayo, wchodzącego w skład zespołu siedemdziesiąt dziewięć jeden, gdyż śledzący go inny okręt podwodny, H M S Spartan, stracił z nim kontakt. Wiadomo było jedynie, że znajduje się na północ od archipelagu i jeszcze poza strefą całkowitego wykluczenia. Analogicznie sytuacja wyglądała z zespołem siedemdziesiąt dziewięć trzy, o ruchach którego Brytyjczycy jednak wiedzieli. Działania argentyńskich zespołów już bez cienia wątpliwości miały na celu oflankowanie Brytyjczyków jednocześnie od północy i południa. W przypadku zespołu siedemdziesiąt dziewięć trzy, którego trzon stanowił Belgrano, niebezpieczeństwo było jeszcze jedno. W pobliżu argentyńskiego zespołu znajdowała się płycizna, tak zwany Burwood Bank, na którą wpływając Argentyńczycy uwolniliby się od ścigającego ich okrętu podwodnego i najprawdopodobniej mogliby bez najmniejszego problemu odpalić atak rakietowy na brytyjskie Task Force. Wobec ciągłych korekt kursu argentyńskiego zespołu nie można było również wykluczyć i takiego rozwoju wydarzeń. W tej sytuacji kontradmirał Sandy Woodward zdecydował się na powiadomienie o zaistniałej sytuacji brytyjskiego rządu. Depesza trafiła do admirała Johna Fieldhouse'a, który przedstawił ją na sesji gabinetu wojennego na czele z premier Margaret Thatcher. W tym miejscu dokonała się najbardziej kontrowersyjna, ale również być może najważniejsza decyzja odnośnie całego konfliktu falklandzkiego. Po krótkiej naradzie premier zdecydowała się na zatopienie problematycznego krążownika pomimo faktu, iż znajdował się ciągle poza strefą wykluczenia, a więc poza strefą prowadzenia działań wojennych. Rozkaz na pokład Conquerora dotarł po godzinie czternastej czasu lokalnego. Dowódca okrętu podwodnego, kapitan Chris Wreford Brown, polecił przygotować się do ataku. W tym czasie argentyński zespół płynął w kierunku północno-zachodnim, sukcesywnie zmniejszając dystans do granicy Total Execution Zone. Dowódca polecił załadować torpedy Mark osiem, każda wyposażona w trzystuszesdziesięciotrzykilogramową głowicę bojową. Było to, jak na realia lat osiemdziesiątych uzbrojenie mocno przestarzałe, żeby nie powiedzieć antyczne. Ze względu jednakże na wiek Belgrano, użycie współczesnych mu torped było wskazane ze względu na jego opancerzenie.
Starsze uzbrojenie tego typu nie było aż tak wyspecjalizowane pod kątem zwalczania szybkich i zwrotnych, jednakże słabo chronionych jednostek, jednak pamiętało jeszcze czasy pancerników, z którymi między innymi miało się mierzyć. Na dodatek kierowane torpedy Mark dwadzieścia cztery Tigerfish, w jakie również uzbrojony był brytyjski podwodniak, nie miały zbyt dobrej opinii w Royal Navy i słynęły z dużej zawodności. Była godzina czternasta pięćdziesiąt siedem, gdy z pokładu Conquerora odpalone zostały trzy torpedy. Okręt po wykonaniu ataku od razu skręcił na wschód, aby zminimalizować ryzyko argentyńskiego kontrataku. Około minutę później dwie z nich trafiły w cel. Pierwsza z torped oderwała dziób krążownika, mimo wszystko uszkadzając okręt jedynie powierzchownie, gdyż grodzie nie uległy zniszczeniu, a uszkodzenia nie groziły zatonięciem. Trafienie drugiej było już tragiczne w skutkach. Uderzyła ona w rufę, zabijając na miejscu blisko dwieście siedemdziesiąt osób, wywołując ponadto pożar oraz awarię zasilania, co pozbawiło okręt energii elektrycznej. Trzecia trafiła w niszczyciel Hipólito Bouchard, szczęśliwie dla Argentyńczyków nie wybuchając. Silne uderzenie nie zostało nawet zauważone, wobec czego na jego pokładzie nie zarządzono alarmu bojowego. Tymczasem sytuacja na trafionym krążowniku wymknęła się już spod kontroli. Co gorsza, wodoszczelne drzwi między grodziami były otwarte w momencie ataku, co wpłynęło zarówno na szybkość zalewania kolejnych przedziałów, jak i również na katastrofalny bilans eksplozji drugiej torpedy, której fala uderzeniowa nie była niczym powstrzymywana. Okręt zaczął szybko nabierać wody, a nadanie sygnału radiowego o pomoc było niemożliwe ze względu na awarię zasilania, chociaż możliwe, że zostało po prostu zaniedbane. Wobec narastającego przechyłu na lewą burtę i przegłębienia na rufę, kapitan Belgrano, Hector Bonzo, wydał rozkaz opuszczenia okrętu. Akcja ratunkowa pokazała jednak, jak wysokie mimo zaistniałej sytuacji pozostało morale Argentyńczyków. Kapitan zszedł z pokładu jako ostatni, a ewakuacji towarzyszył śpiewany głównie przez oficerów hymn Argentyny. Nie było mowy o panice. W tym czasie pogoda na Atlantyku była delikatnie ujmując niesprzyjająca znajdującym się poza jednostką pływającą ludziom. Całe niebo było zasnute nisko wiszącymi chmurami, a temperatura ledwo przekraczała zero stopni Celsjusza. Tymczasem nieświadome dramatu niszczyciele eskorty popłynęły dalej, dopiero po upływie blisko pół godziny orientując się, że coś stało się z Belgrano. Już wtedy nad bezmiarem oceanu, w którym argentyński krążownik zniknął kilka minut przed godziną siedemnastą czasu lokalnego, zaczął zapadać zmrok. Dla rozbitków jasne było, że aby przeżyć, należy koniecznie dostać się na jeden z pontonów. Ci, którym ta sztuka nie udała się, umierali w wyniku hipotermii bądź utonięcia. W ten sposób życie straciło co najmniej kilkadziesiąt osób. Pierwszy samolot pojawił się nad rozbitkami dopiero przed południem następnego dnia, a cała akcja ratunkowa z udziałem jednostek argentyńskich oraz chilijskich zakończyła się dopiero piątego maja.
W konsekwencji zatopienia krążownika General Belgrano, ogłoszonego oficjalnie przez argentyńską marynarkę już dzień po utracie okrętu, śmierć poniosło łącznie trzystu dwudziestu jeden marynarzy i oficerów oraz dwóch przebywających na pokładzie cywili. W wyniku utraty jednego ze swoich najpotężniejszych okrętów, argentyńska marynarka wycofała się z jakichkolwiek poważniejszych operacji. Co znamienne, nawet grupa lotnicza z lotniskowca veinticinco de Mayo została przebazowana na lotnisko w Rio Grande. Szok w wyniku wydarzeń z drugiego maja był silny na tyle, aby utrzymać taki stan rzeczy do samego końca konfliktu. Jednak prawdziwa burza po zatopieniu Belgrano rozpętała się paradoksalnie na Wyspach Brytyjskich. Potężna fala krytyki, głównie pod postacią różnorakich inwektyw, uderzyła w premier Thatcher, szczególnie ze strony opozycji oraz środowisk antywojennych i pacyfistycznych, które zarzucały jej wręcz popełnienie, popełnienie zbrodni wojennej poprzez zatopienie okrętu poza strefą wykluczenia. Polaryzację między społeczeństwem a rządem ewidentnie pogłębiły pierwsze doniesienia brytyjskiej prasy, w których domniemywano, że liczba ofiar mogła przekroczyć nawet tysiąc osób. Wiadomości te zszokowały część Brytyjczyków, dla których wojna toczona wokół Falklandów była przedtem rzeczą odległą i niegroźną. A propos prasy, czwartego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, dwa dni po udanym ataku na Belgrano, znany brytyjski tabloid The Sun ukazał się pod jedną z prawdopodobnie najbardziej kontrowersyjnych okładek w historii. Widoczny nań zdjęcia dwóch okrętów przedziela napisany gargantuiczną czcionką wyraz Gotcha, oznaczający w języku angielskim dosłownie mamy was. Krzykliwa okładka, nie dość, że wątpliwa etycznie, to również wprowadzała czytelników w błąd. Podano nań doniesienia o zatopieniu kanonierki oraz zaledwie uszkodzeniu krążownika. Redakcja dziennika w kolejnych dniach próbowała co prawda prostować nieprawdziwe, jak się okazało, informacje, jednak nie polepszyło to w większości bardzo krytycznych opinii. Oliwy do ognia dolał ponadto gest załogi Conquerora, który powracając do bazy Faslane miał na kiosku wywieszoną piracką flagę Jolly Roger. Oburzenie społeczeństwa nie ustąpiło nawet pomimo faktu, że symboliczny gest nie był inicjatywą tej konkretnej załogi, lecz kontynuacją tradycji zapoczątkowanej przez pierwsze załogi okrętów podwodnych jeszcze przed pierwszą wojną światową. Pomimo huraganu, jaki przetoczył się przez Wielką Brytanię w wyniku zatopienia krążownika General Belgrano, w Argentynie na ogół reakcja nie była aż tak histeryczna. Utrata krążownika, mimo początkowego szoku, została uznana za naturalne w czasie prowadzenia konfliktu zbrojnego poniesienie straty z powodu działań przeciwnika, niejako czymś ewentualnie wliczonym w koszty. Dobitnie świadczy o tym wypowiedź kapitana Belgrano, Hectora Bonzo, z roku dwa tysiące dziewiątego, który zaznaczył wówczas, że zatopienie Belgrano nie było w żadnym wypadku zbrodnią wojenną, lecz aktem prowadzenia działań wojennych.
Należy z całą pewnością przyznać, że dzieje krążownika General Belgrano, uprzednio amerykańskiego U S S Phoenix, stanowią jedną z najciekawszych monografii okrętowych dwudziestego wieku. Krążownik, który był jednym z najbardziej zasłużonych amerykańskich okrętów w okresie największego konfliktu zbrojnego w historii, zakończył swój żywot jako jedyna na razie ofiara atomowego okrętu podwodnego, stanowiąc do tego momentu ewenement w tym zakresie. Pomimo tego, że służba okrętu w okresie powojennym, czyli de facto w barwach argentyńskiej marynarki wojennej, nie należała do najciekawszych i była bardzo monotonna, stanowił on w tamtym czasie bardzo ważną część tych rodzaju, tego rodzaju sił zbrojnych w Argentynie, ze względu chociażby na kwestie prestiżowe.